Cześć! Nadszedł już koniec marca, tak więc czas na podsumowanie mojej pracy i mojego projektu, który trwał dokładnie sześć miesięcy. Jak doskonale wiecie, moim celem było odchudzenie się, doprowadzenie do bardziej wysportowanej sylwetki. Chciałam, aby na moim brzuchu pojawił się six pack tak zwany, czyli widoczne mięśnie brzucha. Zanim pokażę Wam jednak ten rezultat, te moje wyniki, całe zestawienie, oczywiście będą też zdjęcia przed i po. Chciałabym podziękować Wam wszystkim bardzo, bardzo serdecznie za to, że mnie wspieraliście od samego początku, że pisaliście do mnie, że dzieliliście się swoimi spostrzeżeniami. Też wiem, że wielu z Was miało swoje cele, zmotywowało się do tego, aby zmienić coś w swoim życiu, także jestem ciekawa też Waszych wyników. Jeżeli osiągnęliście to, co chcieliście osiągnąć w jakimś czasie lub też jesteście na dobrej drodze do tego, aby to osiągnąć, to koniecznie pochwalcie się, napiszcie do mnie. Chciałabym jeszcze wspomnieć o tym, jak ta droga cała wyglądała. Tak więc był to dla mnie jeden duży eksperyment. Tak naprawdę dopiero nauczyłam się na błędach, jak to ma wyglądać. Próbowałam różnych rzeczy i teraz wiem, że jest jedna najlepsza metoda na to, aby cel osiągnąć. Jest to naprawdę ciężka praca, bez żadnych wymówek. Dlatego najlepsze jest zdrowe, tak zwane czyste jedzenie. Nie powiem, że było łatwo, zdarzyły mi się małe wpadki od czasu do czasu, ale to pokazywało, jak łatwo jest zaprzepaścić to, co do tej pory osiągałam, bo utrata wagi i tkanki tłuszczowej to nie jest taka prosta linia. Po prostu raz ta waga idzie do góry, raz spada, to jest jeden krok często naprzód, a dwa do tyłu i nie możemy się tym stresować, powinniśmy iść dalej do przodu, spojrzeć na to, co do tej pory osiągnęliśmy i nie poddawać się. Ja tak robiłam, naprawdę się zawzięłam i uważam, że osiągnęłam to, co chciałam. Do tego oczywiście treningi, chociaż mówi się, że tutaj dieta jest tą większą częścią sukcesu. Treningi zdecydowanie mniejszą. Wiem po sobie, jak kiedyś też ćwiczyłam właśnie, żeby schudnąć, ale w połączeniu z beznadziejną dietą nic to nie dawało. Tutaj było połączenie idealne, czyli trening aerobowy, siłownia i odpowiednia dieta. Czy może nawet nie dieta, tylko nawyki żywieniowe, jak to powtarzam zawsze. I naprawdę rezultaty były niesamowite. Poczułam się silniejsza, poczułam, że sylwetka bardzo mi się zmienia. Siłownia to jest już stały element mojego planu treningowego. Oczywiście bieganie, rower stacjonarny, aerobik to takie treningi cardio, które warto jest włączyć do swojego planu treningowego, połączyć z siłownią. Tak to wyglądało. Mogę stwierdzić, że jestem najlepszą wersją siebie w tej chwili. Przede wszystkim też kondycja jest lepsza, samopoczucie jest lepsze, łatwiej wszystko zrobić, wbiec po schodach, przejść się z jednego miejsca do drugiego. No, sprawia mi to naprawdę wiele radości, kiedy czuję się lekko, nie chodzę non stop objedzona, ociężała. Treningi, sport to stało się już nieodłącznym elementem mojego życia. Dlatego Polecam każdemu naprawdę ruszyć się z miejsca, wypróbować na własnej skórze, bo inaczej się nie przekonacie o tym, jakie jest to piękne i ile można czerpać z tego radości. Teraz już nie stawiam znaku równości pomiędzy treningiem a odchudzaniem. Teraz traktuję to tylko i wyłącznie jako przyjemność, jako robienie czegoś dla siebie. I chyba jedyną taką wadą tego, że się odchudziłam i że zmieniłam swoją sylwetkę, jest to, że zmieniając swój rozmiar na, z M-ki na S czy X S, gdy wchodzę do sklepu i przymierzam ciuchy, to po prostu wszystko pasuje i dobrze leży i to jest złe dla mojego portfela. <laughs> Więc teraz czas na wyniki. Najpierw pokażę Wam, jak wyglądała moja droga do celu. Możecie zobaczyć takie zestawienie zdjęć, jak to wyglądało na samym początku i potem stopniowo w trakcie. A teraz pokażę Wam, jak wyglądam obecnie, jaka jest moja teraźniejsza forma. Myślę, że cel został osiągnięty, zresztą sami ocencie. Wydaje mi się, że jest dobrze, naprawdę. Jak pamiętacie, zaczynałam mając w moim organizmie dwadzieścia pięć procent tkanki tłuszczowej, a teraz poziom ten spadł do osiemnastu procent. Także to jest duży sukces, naprawdę to kilkanaście procent było moim marzeniem. Waga wynosi pięćdziesiąt sześć i pół kilo. Zaczynałam, gdy miałam sześćdziesiąt cztery i pół kilograma, czyli osiem kilogramów różnicy. Tak więc jeśli chodzi o wymiary, najważniejsze to w klatce piersiowej osiem centymetrów mniej, w talii dziesięć centymetrów mniej, a w biodrach siedem centymetrów różnicy. Także tak to wygląda na dzień dzisiejszy. No i co? Powiem Wam, że teraz robię sobie swój własny legendarny cheat day, czyli dzień oszukiwania, tak jak aktor Dwayne Johnson. <laughs> No może nie będę aż tak przesadzać, ale dzisiaj mam dzień niezdrowego jedzenia. I od jutra już wracam do moich normalnych, zdrowych nawyków żywieniowych. I jeszcze jedna mała rzecz, o której zapewne pamiętacie, jeżeli śledziliście moje filmy. Tak więc cały czas siedziała w szufladzie, zamknięta, nie ruszyłam jej, jak widzicie, jest cała. Dopiero teraz ją otworzę, nadszedł ten dzień, kiedy mogę sobie na nią pozwolić. Nie wiem, jak smakuje, Blueberry Cream, limitowana edycja, nie wiem, czy jest jeszcze w sklepach. Mam nadzieję, że nie, bo będę miała większą satysfakcję, że ją zachowałam. Więc czas na rozpakowanie. Fajnie pachnie. Jak borówki amerykańskie, moje ukochane. To co? Próbujemy?
Powiem Wam, że niezła. Mm. Warto było czekać sześć miesięcy. No okej, więc to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że jeszcze się zobaczymy. Oczywiście nie zawieszam działalności wideoblogowej. Będę jeszcze zamieszczać tutaj przeróżne przepisy. Będę mówić o ćwiczeniach, o sporcie, pokazywać Wam, co robię. Zapraszam Was serdecznie do śledzenia mnie dalej. Subskrybujcie mój kanał na YouTubie. Też możecie polubić moją stronę na Facebooku, gdzie bardzo często się udzielam. A ostatnio również siedzę na Instagramie i też możecie tam podpatrzeć, co robię w danej chwili, co jem, jak trenuję. Więc bądźmy w kontakcie, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Cześć!